Cześć, witajcie. Dzisiaj u nas siewy kukurydzy.
Hello.
Jesteśmy już y, powoli ku końcowi, większość mamy obsiane, mamy końcówkę kwietnia, gleba jest bardzo wygrzana, temperatura już wynosi około trzynastu stopni gleby. Eee, rozpoczynamy siewy kukurydzy na kiszonkę. Teraz akurat jest z nami pan Stanisław z firmy Limagrain.
Dzień dobry, witam.
Eee, od firmy Limagrain dostaliśmy odmianę na próbę na kiszonkę, odmianę trzydzieści jeden dwieście sześćdziesiąt sześć, zaprawioną Starcoverem. Pokrótce opowie pan nam o tej zaprawie.
Ok. Drodzy Państwo, odmiana trzydzieści jeden dwieście sześćdziesiąt sześć jest to odmiana typowo kiszonkowa z programu Animal Nutrition. Ten program charakteryzuje się tym, że nasi hodowcy wyhodowali odmiany o większym strawno-, większej strawności włókna. Co z tego wynika? Z tego wynika, że proszę Państwa, mamy lepszą kiszonkę, większą wydajność od bydła, czyli mleka więcej, <clears throat> ewentualnie więcej, powiedzmy sobie, lepsze przyrosty bydła mięsnego. Proszę Państwa, wtedy mamy zdrowe, zdrowe zwierzęta, wydajność mleka też jest o wiele większa. Proszę Państwa, odnośnie zaprawy Starcover, o której tu Pan Wojtek wspomniał, jest to innowacyjne rozwiązanie firmy Limagrain. Ta zaprawa składa się z dwóch jakby komponentów: bakterii i wyciągu roślin tropikalnych, co powoduje, że system korzeniowy lepiej się rozwija, jest dłuższy o półtora raza większy albo raz większy w porównaniu do normalnego. Proszę Państwa, i to automatycznie wpływa na to, że rośliny są mocniejsze na samym starcie i gwarantuje to nam to, że jeżeli przyjdzie problem suszy, z którym się spotykamy na co dzień, yy, będziemy mieli odpowiedni dobry plon. Z naszych, z naszych doświadczeń wynika, że cztery procent większy plon jest yy, przy zastosowaniu zaprawy Starcover. Oprócz tego, drodzy Państwo, też mamy jeszcze aplikację Hydraneo, na podstawie której określamy termin siewu kukurydzy, żeby uniknąć stresu, stresu suszy.
Panie Stanisławie, wspomniał Pan o suszy właśnie, która no, zbliża się do nas już nieubłagalnie.
Dokładnie.
Mamy na polu jeszcze wilgoć, jeśli tutaj odkryjemy glebę, ale jest już jej coraz mniej, yy, przychodzą wysokie temperatury. Jaką obsadę zaleca Pan i jaką głębokość siewu?
Ja myślę, że tutaj na, przy tej glebie to jest gdzieś chyba czwórka. Myślę, że trzydzieści, osiemdziesiąt pięć tysięcy, głębokość pięć, sześć, siedem centymetrów, żeby po prostu, tu proszę Państwa, przed chwilą zostało to pole uprawione. Widzimy, drodzy Państwo, mokra ziemia, wilgotna. Myślę, że po, za tydzień czasu, za dziesięć dni będziemy tu już widzieli wschody kukurydzy.
No to zaczynamy, działamy.
Jedziemy!
Skończyliśmy siać nasze poletka. Z panem Stanisławem zobaczymy się jeszcze nie raz podczas tego sezonu wegetacyjnego i na pewno będziemy przyglądać się wszystkim odmianom, porównaniom naszym. I na pewno zbadamy również kukurydzę L G trzydzieści jeden dwieście sześćdziesiąt sześć podczas zbioru na kiszonkę. Przebadamy ją dokładnie bardzo.
Oczywiście, drodzy Państwo, tak jak tu Pan Wojtek wspomniał, będziemy monitoringować, powiedzmy monitorować, jak po prostu ta kukurydza się rozwija na zaprawie, bez zaprawy, drodzy Państwo, i potem określimy moment zbioru kiszonki, kukurydzy na kiszonkę, żeby uzyskać suchą masę trzydzieści do trzydziestu pięciu procent suchej masy.
To do zobaczenia.